Tomku, zapraszam, meeting jest w twoich rękach.
Cześć, mam na imię Tomek, jestem alkoholikiem. Jestem osobą transseksualną. Może powiem trochę o sobie. Zacząłem pić, znaczy pochodzę z rodziny dysfunkcyjnej, patologicznej. Dzisiaj to wiem, że tak naprawdę od dziecka czułem się kimś innym niż moja mama tego chciała, tak? Urodziła córkę i robiła wszystko, by ta córka była, tak? Jakieś tam warkoczyki, sukieneczki, te sprawy i tak dalej. I no mnie to nie pasowało, ja tego w ogóle nie czułem. <clears throat> Prowadzała mnie po 1000 różnych lekarzach, przebadała wzdłuż, wszerz, genetycznie i tak dalej. I tak sobie trwałem. Pierw bardzo kompulsywnie jadłem, ważyłem 162,5 kilo. W wieku 14 lat poznałem, znaczy tata mój cały czas pił alkohol. Mówię, tak, pochodzę z takiej rodziny, moja mama jest osobą współuzależnioną, siostra. Dzisiaj widzę, że też jest osobą uzależnioną, ale to nie o niej chcę mówić i o nich tak naprawdę. Czułem się inny i gdzieś, mówię, zajadałem to, potem poznałem alkohol. Gdzieś, mimo że nie chciałem być taki jak mój tata, bo katował mnie, moją mamę, ciągłe awantury, ciągle pijany. Mój stary, znaczy mój ojciec był cinkciarzem, więc wmawiał mi, że litość to zbrodnia i przez to mnie bił cały czas, tak? I no i gdzieś w wieku 14 lat, wcześniej ja wiem, może z 9 lat miałem, jak byłem w szkole podstawowej, na zabawie jakiejś tam i wypiłem wino patykiem pisane, pamiętam jak dziś. To nie wiem ile wypiłem, czy dwa, czy jedno, nieważne, po prostu się uchlałem. Miałem pierwszego kaca tak naprawdę, ale w wieku 14 lat gdzieś już bardzo mi imponowało życie nocne, tacy ludzie spod ciemnej gwiazdy, jak ja to mówiłem. Chciałem do nich bardzo dołączyć i robiłem wszystko, żeby z nimi być. No i tak się stało, że się przeprowadziliśmy, mieszkam w Łodzi, przeprowadziliśmy się na taką sławną, znaczy sławną, jedną z głównych ulic, gdzie stały prostytutki i po drugiej stronie no stały prostytutki, alfonsi. Ja bardzo chciałem tam dołączyć do tego towarzystwa. Pierw im chodziłem no załatwiałem tam różne rzeczy, a to to, a to zagadywałem. I tam tak naprawdę zacząłem z nimi uczestniczyć w tym życiu. Tam wypiłem pierwszy alkohol.
Po tym, co wcześniej wypiłem w szkole i czułem, że ci ludzie mnie akceptują, po prostu poczułem się Bogiem tak naprawdę. Już nie słuchałem mamy, w ogóle ja nigdy nie wiem, nie miałem kontaktu ze swoją rodziną tak naprawdę, bo czułem się niechcianym dzieckiem. Moja siostra się uczyła, moja siostra była zawsze na piedestale, bo Dorota ma to, bo Dorota tamto i tak dalej, i tak dalej. Ale mnie to nie bawiło takie życie, nie wiem, lalki, inne rzeczy. Ja wolałem po dachach samochody, jakieś tam różne rzeczy, ja to kradłem, rozrabiałem od dziecka, odkąd tylko pamiętam, że psociłem. Pamiętam nawet, jak na złość zrobiłem mamie, jak dzień przed komunią, w sobotę, w niedzielę była komunia, zapuszczała mi bit na włosy, żeby ta dziewczynka jakoś wyglądała przy tej komunii, a ja poszedłem sobie ściąć na krótko, nie? I po prostu jej zrobiłem na złość, tak? Bo nie czułem się tym i nie chciałem być tym, kim ona by chciała tak naprawdę. Ja się czułem od dziecka chłopcem ale wracając do tego mojego picia, no i tak się zacząłem z nimi kolegować. Uciekłem z domu i zacząłem prowadzić nocne życie. Tak się stało, że no, ważyłem 162 kilo, więc obciąłem się na łyso. Dostosowałem się do tych ludzi, bo tam czułem akceptację. Pojawił się alkohol, pojawiły się narkotyki, potem gdzieś tam no, wyglądałem jak wyglądałem, więc zrobili mnie, znaczy sam <laughs> chciałem, zrobili mnie, nie wiem jak to mam powiedzieć, tak. Byłem alfonsem i zajmowałem się swoimi prostytutkami, tak to wtedy mogłem nazwać, pracą. Dzisiaj wiem, że robiłem bardzo dużą krzywdę tym dziewczynom i tym ludziom, którzy korzystali z usług tych kobiet. No i cały czas sobie piłem, pokazywałem się raz na jakiś czas w domu. Jak tam mama do mnie zadzwoniła, to pojechałem ojcu wpierdzielić, no bo powiedziałem kiedyś, że za to wszystko, co mi robił przez całe życie, że mnie katował, bił, że mamę bił, czy tam nóż wbił, czy inne rzeczy. Ja po prostu jako dziecko przeżyłem piekło z moim ojcem. Ale mimo wszystko nie chciałem być taki jak on, a takim samym tyranem się stałem, tak? Tylko że na początku nie w domu, no bo uciekłem. Wróciłem, jak miałem 25 lat. Do domu moja mama bardzo chciała, żebym się ogarnął i żebym po prostu zaczął pracować i był człowiekiem, tak? Narobiłem sobie problemów z policją, różne wyroki, niewyroki. Mówię, zadałem się z taką grupą, gdzie potem bałem się sam wychodzić z domu, bałem się o zdrowie i o swoją rodzinę.
Bo mówię, to była grupa przestępcza, ja byłem razem z nimi, bo tak mi imponowało. I cały czas sobie piłem, piłem, brałem narkotyki. Nie, mam mało czasu, tak będę mówił pokrótce po prostu. I w wieku 25 lat, 5 czy 6, już dokładnie nie pamiętam, moja matka powiedziała, tak jak mówiłem, żebym poszedł do normalnej pracy, więc zaprowadziła mnie po prostu jak dziecko takie do szkoły, prowadzi za rączkę do agencji pracy tymczasowej. Tam dostałem pierwszą pracę w swoim życiu legalną, bo nigdy w życiu nie pracowałem legalnie. Zamiast do szkoły chodzić, to z ojcem stałem pod Peweksem albo pod bankiem, skupywałem obligacje, czy tam różne wałki robiłem. No i w końcu poszedłem do tej pracy, znaczy nie chciałem iść do tej pracy tak naprawdę, ale dzisiaj widzę, że Pan Bóg, moja siła wyższa tak chciała, żebym poszedł do pracy. Poszedłem do pracy tego samego dnia, dostałem, że mam się zgłosić na drugi dzień na badania i podejmuję pracę jako na produkcji. Tam pracowałem 7 lat i myślałem, że nie będę pił tak naprawdę. Przestałem pić na jakiś czas, mama mi dawała antikol. Rano wychodziłem do pracy, to dostawałem tabletkę, połykałem ją i tak może chwilę, nie wiem, tydzień, dwa i potem znowuż przychodziłem nagrzany, pijany w trzy, albo mnie sąsiad z podwórka, tak jak po prostu worek kartofli pod drzwiami rzucał, mówi, przyprowadziłem zwłoki znowuż. I tak sobie pracowałem, bardzo fajną pracę miałem tam. Kierownik, potem zostałem mianowany na brygadzistę, <clears throat> bardzo szybko, ale dalej piłem tak naprawdę. Jacek, mój kierownik, dawał mi bardzo dużo szans na to, żebym coś ze sobą zrobił, ale ja twierdziłem, że nie jestem alkoholikiem, nie jestem narkomanem, nie, ja jestem w ogóle super gość. To, że sobie czasami wypiję, to co ty chcesz ode mnie, człowieku? Nieważne, że leżałem, dał mi jakieś zadanie, 10 dziewczyn pod sobą, dziewczyny pracowały, znaczy kobiety pracowały, a ja spałem w kartonie pijany, bo nie miałem siły, tak. Alkohol miałem pochowany w szafkach, czy tam w kieszeniach, w toalecie, no wszędzie po prostu. I były takie duże kartony, więc jak już byłem bardzo zmęczony alkoholem, piciem swoim alkoholu, więc szedłem się położyć do kartonu, przespać i tak sobie dalej funkcjonowałem. I w 2000 chyba bodajże 7 roku Miarka się przebrała i powiedział, że mam iść na terapię, jak nie, to mnie zwolni. Więc poszedłem na terapię, pochodziłem tam tydzień czasu i stwierdziłem, że ja nie jestem alkoholikiem, to ci, co tam siedzą na tej terapii, to co oni mają? Przecież ja mam wszystko, ja mam pieniądze, ja mam rodzinę, ja jestem ustawiony, dużo kasy zarabiam, a to, że sobie od czasu do czasu wypiję, to jest nic, ja nie jestem żadnym alkoholikiem. Nieważne, że po każdym jednym pijaństwie już później to urywał mi się film i nie wiedziałem, co się dzieje, nie wiedziałem z kim, co i jak robiłem. No i nastał taki czas, że mnie wyrzucili z tej pracy, bo poszedłem na zwolnienie, które ciągłem pół roku, po pół roku cały czas oczywiście pijąc, mieszkając, wróciłem do mamy, więc traktowałem dom i mamę jako pokojówkę, a dom jak hotel, więc tak się bujałem 3 lata, straciłem tą pracę, wylądowałem, znaczy już po prostu nie miałem siły, doprowadziłem się do takiego stanu, że żygałem, srałem, szczałem pod siebie, moja mama mnie wyrzuciła na ulicę, mieszkałem na ulicy, moi koledzy, z których kiedyś szydziłem, że to lumpy i ich biłem, bo nie mieli kasy, to potem razem z nimi mieszkałem na tej ulicy na Piotrkowskiej, bo moi rodzice mieszkają w Łodzi na ulicy Piotrkowskiej, więc tam było moje towarzystwo tak naprawdę, to była moja rodzina od kieliszka. I nadszedł taki czas, kiedy, mówię, straciłem wszystko, po prostu swoją godność, siebie samego tak naprawdę. I wylądowałem na ulicy i moja mama mnie wzięła do domu i umyła, nakarmiła mnie, pamiętam, łyżeczką od małej, znaczy od herbaty taką małą, karmiła mnie barszczem białym i mówi, dziecko, mówi, ja mówię, ja już nie chcę żyć, ja po prostu już nie chcę. Doprowadziłem się do takiego stanu, że nawet pijąc alkohol, on mi nie smakował, musiałem wymiotować i srałem pod siebie, no bo byłem po prostu degeneratem number 1 w Łodzi wtedy, na tamten czas. Tak się czułem i tak chciałem skoczyć z drugiego piętra, bo mieszkam na drugim piętrze i powiedziałem, że już nie chcę tak żyć, nie, po prostu nie chcę. I po raz kolejny moja mama zadzwoniła, bo ja byłem bardzo agresywny, bardzo. Jak mi moja mama zabierała pieniądze, czy tam, nie wiem, nie dawała mi albo alkohol wylewała, czy inne rzeczy, jak się wprowadziłem do domu, to ja potrafiłem ją uderzyć albo wszystkie szyby na przykład w domu powybijać.
czy w drzwiach, czy w oknach, żeby mi dała tylko 2 złote, nie? I modliłem się, Panie Boże, ostatni raz tylko, niech mi da te 2 złote, Panie Boże, ja już więcej nie będę pił, tylko muszę się zaleczyć, bo umrę po prostu. No i nadszedł taki moment, że stanąłem na oknie na drugim piętrze i moja mama się znowuż przestraszyła, że ją pobiję, zadzwoniła po policję. Przyjechała policja po raz kolejny. Zresztą często była u mnie w domu policja, jak nie u mojego ojca, to u mnie i częstym bywalcem byłem na Izbie Wytrzeźwień w Łodzi. I ten policjant zaczął ze mną rozmawiać, skuli mnie w kajdanki, porozmawiał, zawieźli mnie na detoks, znaczy na Izbę Wytrzeźwień po raz kolejny. Potem zawieźli mnie do Kochanówki, do Łodzi, tam spędziłem 3 miesiące. Tam tak naprawdę pierwszy raz spotkałem człowieka, panią doktor, która we mnie uwierzyła. Dla świętego spokoju, znaczy codziennie prawie, znaczy nie prawie, tylko codziennie truła mi gitarę na tamten moment, tak mówi, przestań pierdzielić, babo, ale słuchałem jej, że jestem wartościowym, że będą ze mnie ludzie, że jestem dobrym człowiekiem, że ona mi pomoże, że pójdę na terapię i tak dalej, i tak dalej. No i tak dla świętego spokoju poszedłem na tą terapię. Skończyłem terapię, nie miałem gdzie mieszkać. Po wyjściu z tego mieszkałem w hostelu u nas w Łodzi, tam gdzie jest terapia, w zamian za sprzątanie, tam malowanie pomieszczeń, takie prace porządkowe, tak? Zgodził się dyrektor i pani kierownik. Tam poznałem terapeutkę, która była moją na tamten moment drugą siłą wyższą po pani doktor, która zaczęła ze mną rozmawiać, zresztą alkoholiczkę z 30-letnim stażem, która zaczęła ze mną rozmawiać, opiekować się mną, uczyć mnie podstawowych rzeczy tak naprawdę w życiu, bo dla mnie to się liczyło tylko litość to zbrodnia, w mordę walić, patrzeć czy równo puchnie tak naprawdę. Nie? Kasa, kobiety, alkohol i takie życie na tamten moment, co mi się wydawało, że jest imponujące i zajebiste, tak. I ta Ania, która się pojawiła na mojej drodze, zaczęła mnie uczyć, zaczęła ze mną rozmawiać, zawiozła mnie po 20 paru latach na spowiedź do takiego księdza. No i gdzieś tam dostałem przykaz, żeby iść na pierwszy meeting do wspólnoty anonimowych alkoholików. I myślałem, że sobie pójdę i po prostu Powiem jej, że byłem, ale to tak się nie odbyło, bo ona pojechała ze mną, zawiozła mnie na meeting i czekała 2 godziny pod drzwiami. Myślałem, że ucieknę, ale no niestety nie zadziałało. No i tak naprawdę poznałem wspólnotę anonimowych alkoholików, ale ja nie umiałem tak żyć. To było dla mnie bardzo trudne życie, wspólnota, ci ludzie. Jak poszedłem na pierwszy meeting, jakiś gościu do mnie doszedł i mnie zaczął, po prostu dzisiaj wiem, zrobił ze mną misia, zapytał się, jak mam na imię, czy chcę kawy, herbaty, cieszę się, że jesteś. Ja mówię, odejdź człowieku ode mnie, bo ci zaraz mówię, przypierdzielę. Zresztą w przerwie meetingu gościu się na mnie patrzył i go uderzyłem tak naprawdę, no bo myślałem, że coś ode mnie chciał, tak? Złamałem mu szczękę i na pierwszym meetingu tak naprawdę była policja i sobie tylko problemów kolejnych narobiłem. Ale <clears throat> i tak się bujałem, mieszkałem w tym ośrodku jakiś czas, znalazłem pracę, wynająłem sobie mieszkanie z alkoholikami, myślałem, że będzie fajniej, bo wszyscy po terapii jesteśmy, to będziemy trzeźwieć i tak dalej. Ja bardzo, bardzo chciałem nie pić, ale chciałem robić jeszcze to, co robiłem. I czyli no, handlowałem tytoniem, kradłem, spirytusem i tak dalej. Chodziłem na meetingi, miałem tam właśnie w plecaku spirytus, różne takie rzeczy, które były nielegalne. Jak się ludzie mnie pytali, co tam u ciebie, wszystko zajebiście, po prostu tryskałem energią, a w środku byłem jednym wielkim, chodzącym, rozsypującym się degeneratem. I po 2 latach takiego bujania, bo ja to powiem bujania, ale dzisiaj wiem, że było mi to potrzebne, Znowuż zapiłem po prostu, tak, będąc na imprezie aoskiej Sylwestra z alkoholikami, wszyscy mi mówili, że coś się ze mną dzieje, ale ja w to nie wierzyłem. Poszedłem na stację i zaginąłem. I traf chciał, że następnego dnia na stacji benzynowej znaleźli mnie alkoholicy. Zawieźli mnie na detoks i wtedy po detoksie, po 3 dniach już wyszedłem, miałem zostać 10 dni, ale jeszcze mówię, przecież ja już nie piję, 3 dni to jestem zdrowy, pójdę sobie na meeting i tak dalej. Ja tak naprawdę chciałem dalej iść pić. Ale wyszedłem z tego detoksu i miałem wybór. Po drugiej stronie była żabka albo iść na meeting.
I nie wiem, co się stało, ale stało się tak, że poszedłem na meeting i przyznałem się do tego, że zapiłem, że już tak dłużej nie chcę. I pierwszy raz w życiu poprosiłem drugiego człowieka o pomoc. Szczerze po prostu. I pamiętam, to była moja sponsorka i mówię do niej, ona do mnie mówi, że nie, że musisz czekać. Ja mówię, jak mam czekać, jak ja już chcę trzeźwieć? Ona albo czekasz, albo szukasz kogo innego. No i to były 4 walentynki, to były najwspanialsze walentynki w moim życiu. 14 lutego zadzwoniła i się zapytała, czy jestem gotowy. Ja mówię, że tak. No i tak się zaczęła moja droga z Wielką Księgą, dzisiaj najważniejszą w moim życiu tak naprawdę, chociaż czasami się gubię i jestem tylko człowiekiem, ale zacząłem pracować na programie i krok po kroku było mi bardzo ciężko z tym to zrobić. Tak naprawdę czwarty krok był dla mnie najbardziej chyba, w sumie wszystkie, bo ja nie czułem, że jestem bezsilny. Dopiero potem sobie uświadomiłem, że jestem bezsilny, że nie kieruję swoim życiem, kiedy, nie wiem, byłem umówiony na spotkanie, a alkohol był ważniejszy, kiedy nawet próbowałem, tak jak mama mi dawała, przychodziłem pijany po tym antikolu. Krok drugi, nie wierzyłem, że jest ktoś większy ode mnie. W trzecim, że mam się powierzyć. Myślałem, że jak będę chodził do kościoła i to wszystko, to Bóg mi to zabierze, tak? Zrobi to za mnie tak naprawdę, ale to nie polegało na tym. Po prostu ja się bałem zobaczyć, kim ja jestem. Dopiero w czwartym kroku też dała mi ostateczną szansę jeszcze, bo 3 tygodnie taki miałem pisany bardzo dużo, żebym albo piszę, albo nie piszę, albo się żegnamy, nie? I więc miałem 1500 wymówek na to, żeby nie zobaczyć, kim jestem tak naprawdę, jakim sukinsynem byłem dla drugiego człowieka i dla siebie. Ale jakoś to poszło, napisałem wszystko, po prostu wszystko. Znaczy zostawiłem jedną rzecz w kroku piątym, jak z nią usiadłem, to ona do mnie mówi, słuchaj, jest coś jeszcze? Ja się popłakałem i mówię, że jest. Ona mówi, to idź zapal i przyjdź, napisz i porozmawiamy. I napisałem to wszystko i no i poszło tak naprawdę. Nie czułem jakiegoś wow, wielkich fajerwerków, tylko powolutku, jak z tego plecaka, który zbierałem przez 30 lat, zaczęło ubywać kamieni. I potem poznałem swoje wady, poznałem swoje zalety. Już miałem trochę lepszy kontakt ze swoją siłą wyższą. Zacząłem się... Przede wszystkim tak naprawdę to uświadomiłem sobie, poznałem kobietę, która mi pomogła, czy porozmawiała ze mną, oprócz mojej sponsorki, to była druga kobieta, że ja nie jestem tym, kim jestem. Ja nie jestem Izą, ja nigdy siebie nie akceptowałem, nie akceptowałam na tamten moment. Nienawidziłam wręcz siebie, swojego ciała. Jak w domu mówili Kinga, w szkole Iza, na podwórku koledzy i wszyscy Tomek. I takie trzy osobowości po prostu od dziecka. Od trzeciego roku pamiętam to wszystko. I gdzieś tak się zadziało, że postawił mi Bóg na mojej drodze panią doktor, która mi pomogła oprócz mojej partnerki. Potem zacząłem tą zmianę. Teraz na swoją 7. rocznicę trzeźwości powiedziałem na swoich grupach, gdzie jestem, o tym, że mam na imię Tomek, jestem alkoholikiem, dostałem bardzo dużo wsparcia, zresztą dostaję do tej pory i bardzo się z tego cieszę, że dzisiaj, że mogę być tym, kim jestem tak naprawdę i zaczynam siebie kochać, akceptować i widzę to po prostu, że było mi to wszystko potrzebne, żebym to przeszedł w swoim życiu, żebym doszedł, zobaczył tak naprawdę, nie wiem, pogubiłem się, ale i powiem wam jeszcze dalej, bo jestem zestresowany tak naprawdę, bo też mam teraz,
Tomku, przepraszam, ci przerwę, ale czas już ci się skończył, jakbyś mógł powolutku kończyć.
no to powiem wam krok 6, 7, 8. Dzisiaj mam bardzo dobre, dobre relacje z moją mamą. Moja mama do mnie mówi, że ma niskie poczucie wartości, że teraz będzie na jak to się nazywa, na emeryturę idzie, że chce iść do Al-Anon. Ja jej nie narzucam, że ona chce coś ze sobą zrobić, bo ona mieszka z moim ojcem tyranem, z siostrą mam kontakt, z ludźmi, których nie boję się dzisiaj, bo idę normalnie ulicą, nie przechodzę, tak? Jak kiedyś się bałem, jak kogoś widziałem, bo mu kasę wisiałem, czy inne rzeczy, to po prostu spierdzielałem, gdzie pieprz rośnie, bo się bałem tak naprawdę. A dzisiaj służę sobą, modlę się, medytuję, zacząłem od niedawna medytować, wszedłem drugi raz na program, teraz z mężczyzną, bo potrzebuję tego po prostu, czuję to w środku, że potrzebuję dalszego rozwijania się tak naprawdę i I chcę tego bardzo, tak? Widzę, że gdzieś też jestem współuzależniony w jakiś sposób od drugiego człowieka i DDA i zacząłem gdzieś nad tym pracować, rozwijać się bardziej, bo po prostu tego chcę. Chcę być normalnym. Ja jestem normalnym człowiekiem. Każdy, znaczy ja mówię o sobie, ja jestem Tomasz alkoholik, ja jestem normalny. Ale chcę bardziej poznawać siebie, swoje uczucia, swoje emocje, pracować nad tym. Może tyle. Jak macie jakieś pytania, to zadawajcie, bo jestem zestresowany. Dawno nie miałem spikerki. <laughs> Dziękuję.